Siemano! I oczywiście z tej strony neskot, jak już oczywiście wiecie. I jak już mówiłem, poprzednim razem przyleciało trochę do nas takich tych, nie wiem, może to powiedzieć, przepotworzonych tych demonów, którzy będą próbowali mnie teraz złapać oczywiście. I ja tak sobie teraz pomyślałem, że może ja spróbuję, ale nie, bo w sumie chciałem zrobić tak, żebym zatrzymał czas, rzucił kulkami w nich i po prostu oni by zgnęli przez te kulki. Ale teraz tak jeszcze raz pomyślałem i jakbym tak zrobił, to kulki by się też zatrzymały przecież w powietrzu i już by dalej nie leciały. No ale muszę pokonać normalnie, po prostu do nich idąc i atakując. Chyba że przejdę sobie od razu tutaj, o. Ale już widzieliście, jak fajnie leciał do mnie. Chyba mnie... Nie, patrzcie, nie zauważyli mnie, kurde. Ale fajnie. Od razu wezmę skrzynkę. No. I zdobyliśmy kolejną czaszeczkę, ale fajnie. Już mamy tyle tych czaszek. Tylko że teraz jeszcze zostaje pytanie, co to jest tam na górze, jak to aktywować. Aha. No, no. Nie wiem, może najpierw... O nie. A nie, dobra. Już nieważne. Kurczę, zimno mi w pokoju, więc nie wiem, jakiś taki, nie wiem. Nie w sosie jestem dzisiaj. Jeszcze no tak grzejniki mam odkręcone i to i tak mi nie grzeje, no to... To nie jest zbyt fajne. Kurczę. Więc w tym odcinku może nie będę zbyt dużo, a i rozmawiał. Zrobię jeden odcinek taki mało gadatliwy. No. O, blisko było. Szkoda, że te... Jak one się tam, nie wiem jak to się nazywa, te, no nie wiem, może plącze, może to nazwać. Nie, te robaki, one nie łapią tych o. No patrzcie, one w ogóle na nich się nie nastawiają, tylko na mnie, no. A przecież oni wszyscy chyba nie są w jednej drużynie, więc to jest trochę dla mnie dziwne.
O, no i nie łapię go. No i dlaczego go nie łapię? To jest naprawdę dobre pytanie, kurde, no. No jeszcze mnie walnęło. W niego pistolecika postrzelam. No dobra. No tak, ale to... No to co, no ale... Skoro mi się tam nic nie odblokowało, to co ja mam teraz zrobić? Myślałem, że jak ich pokonam, to mi się tam coś, nie wiem, zrobi jakieś coś, a tu nic kompletnie, więc nie wiem szczerze mówiąc, co mam zrobić. W takim razie. Nie wiem, może tutaj? Ale stąd tak, stąd... A nie, chwila, chwila. Tak, tutaj mam iść. Dobra. No w sumie tak, no to było logiczne. Do tego mogłem się domyśleć. Może zanurzmy się tutaj, może będą te artefakty jakieś. Ojeju. Artefakty. Czy tu jesteście? Nie ma artefaktów. Ale na 100% jakiś tutaj zdobędę. Mogę się założyć, no. Dobra. I jeżeli się nie mylę, teraz mam po prostu w górę, bo tu tak, to okej. Tu już są, gdzie to tutaj było? Już jest wejście tutaj na górę. Hopaj, hopaj, hopaj. Czy jak ja pójdę tędy... A, skrzyneczka, fajnie. I to tyle? Tylko jedna skrzynka. To dlaczego? Ja chciałem więcej. Liczyłem na coś fajniejszego. To tak tylko jedna skrzyneczka. O, ci są trudni do pokonania. I śmiesznie trochę wyglądają. Ale ja nie wiem, dlaczego oni do mnie nie schodzą. Dobra. Czy nie wiem, dlaczego on do mnie nie schodzi. Nie, nie, dlaczego oni nie schodzą. O nie. O kurde, dwa. Przecież to są chyba najgorsze. Najszybciej. Najgorsze potworki z najszybciej atakujących. Przynajmniej jak dla mnie. One nie dość, że szybko biją, to jeszcze tyle razy. No nie wiem, no. Jak już się rozkręcą, to już nie mogą przestać.
Może spróbuję zblokować to, jak ona mnie atakuje. O! To było idealne! Aj! Dobra! Tylko, aj, kurde, ale to był fuks. Dobra, teraz mnie nie walnie, bo była egzekucja. Jeszcze raz. Okej. No, spróbuj, spróbuj. Aj, kurde. Aj, nie to zrobiłem. Niechcąco zrobiłem ślizg zamiast tego. Dobra. Już się trochę łyso. Już taki tutaj, kurde, przywaliłem. Aha. Ha, ha. Jedna zginęła. Jest kolejna, dawaj. O, ajajaj, ajajaj, ajajaj. Dobra, egzekucja. Tak, okej, wyszło mi to. Ależ mi to wyszło. Dobra, teraz do mnie biegnie. Teraz coś się zacznie. Zobaczymy, jaki on naprawdę. No i dwie kolejne, no kurde. Dobra, mam to gdzieś. Rozwalę najpierw tego, żeby się już z nim potem nie bawić. A teraz wezmę trochę te o pobiję. Żeby mieć pewność, że one na pewno zginą szybko. Dobra, jedna już. Kurde, już. Dobra, jest egzekucja. Dobra. Ty, ja serio mówię trochę za dużo dobra. To co każde słowo mówię dobra, dobra, dobra. No nie wiem dlaczego. No tak już tak mam, dobra. Tak już tak mam. Tak już mam po prostu. Pech. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ach. Ha, ha, ha. Hu, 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 hu. Jakaś dziwna jaskinia, taka ona opuszczona. Bez żadnych potworów. O, wykrakałem właśnie, do mnie przyszedł jeden. Trochę nie tak miał to zrobić, ale okej. O. Ja uwielbiam tego używać, to jest ta piła, czy jak to tam się nazywa. Chyba jeden z najszybszych ataków, jakie ten Horseman posiada. No patrzcie, bo on bije, nie wiem, ze 5 albo 10 razy. Jak nie więcej oczywiście.
Więc jednak jest to coś, jest to coś. Coś słyszę, jakby coś chodziło, ale... Patrzcie, no, zaraz zobaczymy. No dobra, może bije tam 4 razy, ale według mnie jest to chyba najszybciej zabijający atak. Wystarczy, że chyba 3 razy tak o walnę, potem podrzucę, tak o i jest egzekucja, no właśnie. Czyli ataką muszę wbić przynajmniej, no dłużej, jeszcze dłużej, bo on te ataki tak wyprowadza strasznie długo, więc jednak chyba lepiej jest szybciej tak jak ja to robię po prostu z tą siekierką, z tym obrotem jego zabić tych wrogów. O, jak przewidział! Jak on to przewidział? Skąd on to niby wiedział? No skąd on to wiedział? No ja nie mam pojęcia. Zaraz, zaraz pewnie więcej ich spadnie, tych głazów. Okej. Nawet nie wiem, ile ich tam wyleciało, ale jakoś zbytnio mnie to teraz nie interesuje. O, tam coś do mnie idzie. Albo stoi. O, no bez jaj, jak ja mam go niby pokonać? Czy to już nadszedł ten czas, gdy ja myślę, że ja to dostanę? Jeszcze nie, dobra, jeszcze nie. Nie, jeszcze pewnie długo. Oj, długo to będzie pewnie trwało jeszcze. No, ale przecież jak ja tam wejdę do tego, to on mnie zabije. To nie jest zbytnio sprawiedliwe jednak. No ale cóż, no... Dobra, teraz nie będę wychodził. Jak on sobie przeleci tam. No nie wiem, no może z pistoletu nic mu nie zrobię. Dobra, chwila. Chwila, jak on niech tam jeszcze troszkę dalej. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, teraz spróbuję już, może trochę mi się uda. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra. Dobra, jedno już załatwione. Teraz muszę się zastanowić, czy pójść od razu tam, czy pójść tam. Jednak chyba jest to taka sama odległość. No trochę szkoda, że nie mogę iść tam na górę, bo wtedy bym sobie po prostu poleciał tam na tą drugą barierkę. Na tą drugą ochronę, a tak nie mam takiej możliwości. No szkoda trochę. No dobra. I teraz. Biegnij, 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 biegnij. Uda się, uda, uda, uda! Tak, ale już patrzcie, jak blisko był, kurde. Dobra, teraz następna barierka. Znaczy następna platforma.
Pewnie mu gówno robię, ale jednak zawsze to coś. I to chyba będzie jedno z najtrudniejszych teraz, bo on jest teraz najbliżej tej. No tego, no. Tego, gdzie teraz idę. O, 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 patrzcie, kurde. O, skacz! Ale fuks. <laughs> Kurde. Nie no, dobra. Jak on tam teraz popłynie, okej. Chyba to nie było za mądre, bo ja myślę sobie, że on teraz jest dosłownie... Aj, aj, aj. Wiedziałem, że był dosłownie za mną, kurde. Aż normalnie muszę się napić. No dobra. Dobra, zobaczymy jeszcze raz, mam nadzieję, że... Aha. Nie, no nie od początku. A teraz już wiem, jak to zrobić. Pójdę, będę po prostu szedł. Spróbuję to zrobić jak najszybciej. Teraz. Dobra. Idę na 3, 2, 1, 0 teraz. Okej, okej, już. Ja nie wiem, jakim cudem on wyczuwa, że ja tam idę. Chyba teraz zaryzykuję i po prostu pójdę tam o. Bo to jednak mi się wydaje, że to taka sama odległość, a dużo stracić nie mogę, najwyżej przewinę to. Przewinę, znaczy mam w sensie, że przyspieszę. Przyspieszę ten kawałek. No dobra, idę za 3, 2, 1, 0, teraz. Oby, oby, módlcie się, żeby mi się udało. Aj! Nie! Nie, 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 nie! Ale fuks, ale fuks, ale to był fuks. Ja ci już dosłownie za mną był. O kurde. Ale akcja, co tu się dzieje? Huh. Trochę ciarki mnie przeszły. No strasznie szkoda, że ja nie mogę tam wejść na górę. Ajajaj. No dobra, teraz jak on będzie gdzieś o tam, o już przy samym wejściu tam, to ja wtedy pójdę dopiero. Bo to chyba jest jeden z najlepszych sposobów, jak to mogę zrobić. Dawaj! Idziemy!
Idziemy! Aleluja. Dobra. Udało mi się następne. Już był tutaj blisko, już. O, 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 o! Dobra, idę dalej. I co, mam szansę? Mam szansę, jeszcze się... Dawaj! Tak, ale fuks, kurde, no. <laughs> Dobra, chwilę znowu poczekam, aż on tam daleko trochę sobie posurfuje, popłynie. I... Dobra, teraz idę, co nie? Oby mu to nie zajęło teraz tak krótko. Znaczy tak krótko, żeby tutaj do... Ale! Uhuhu. Zawsze, zawsze on tak robi. Jezu, jak on mnie straszy. No dobra. No dobra, ale... Tak powiem normalnie. No, wow! Już myślałem, że tylko dwóch wyjdzie, a tu czterech. Aj, ja straciłem siewcę chaosu, gdy ja zginąłem. Kurczę. Ja za egzekucję dostaję więcej? Siewcy w ogóle siewcy nie dostaję za egzekucję. To po co mi ta egzekucja? Już tylko po to, żeby fajnie wyglądało? Dobra, i teraz idą wielkoludy. Mam nadzieję, że tylko jeden wyjdzie. A, jaki on wielki. Nadciąga! No, o kurde. O, o, haha, sam siebie walnął, znaczy sam swojego walnął, ale... O kurde, zapomniałem, że oni strzelają. Aj! Muszę naładować się w chaosu. Kurde, jeden strzelający, drugi nie. Drugi karabin, jeden karabinek, drugi miecz. No nie za fajnie. Dwa. A, już jest egzekucja. Ha, ha, ha. Kurde. Masz te jego bomby? O! Nie wiedziałem, że tak umie. O. I teraz, nie wiem, czy pamiętacie tą rundę z aniołami, co była, ale tam też mogłem podnieść broń tego największego, najgrubszego anioła. I to jest tak samo, dosłownie tak samo mogę zrobić z tą bronią. Po prostu ją podnieść i atakować. A to jest taka jakby, nie wiem, może rakietnica, która poprzez gdy ja je wypuszczę te pociski, one wybuchają i znowu mi się pokazują.
W tej broni mojej, ale nie wiem, czy coś jeszcze mogę nią robić. Chyba nie, jeszcze chyba tylko te dwie rzeczy. Oczywiście szybciej chodzić. No w sumie mogłem zostawić tam broń tą. Albo nie. No dobra, to ja tutaj zakończę odcinek i pokażę wam, co się będzie działo w następnym. Kurde, już do mnie pobiegł. Nie za fajnie. No nie miałem, to tak się nie miało skończyć, kurczę. No jak to już? A! No nie, no kurde, ile ich tutaj wyjdzie? No ja już chcę zakończyć, no kurczę, no. Dobra. No dobra. Już trochę widzieliście, jak to wszystko się dzieje. Ja się teraz z wami żegnam i mówię wam na razie, cześć, pa, nara.